Jeśli masz już w domu psa, a myślisz o tym, żeby dołączył do was kot, to świetnie, że tu jesteś. Bo to, jak przeprowadzisz pierwsze dni, może zadecydować o tym, czy ta dwójka stworzy zgodny duet, czy będzie potrzebować znacznie więcej czasu na zaakceptowanie się. Zacznij od najważniejszego – spokojnego, powolnego wprowadzenia. Kot po przyjeździe nie powinien od razu spotkać psa. Daj mu osobne pomieszczenie, takie, w którym będzie czuć się bezpiecznie. Z kuwetą, miseczkami, kryjówką i miejscem do odpoczynku. Twój pies od razu wyczuje nowy zapach, więc pozwól mu powąchać drzwi i zrozumieć, że pojawił się ktoś nowy, ale bez stresu i bez presji. Kolejnym krokiem jest wymiana zapachów. Możesz podmienić koce, zabawki albo ręcznik, którego używasz przy kotku. Dzięki temu oboje zaczną łączyć nowy zapach z czymś neutralnym i bezpiecznym. Kiedy zobaczysz, że pies reaguje spokojnie, czas na pierwsze spotkanie, ale nadal przez barierę, na przykład bramkę dla dzieci. Pies na smyczy, kot z możliwością odejścia w każdej chwili. To kot decyduje, jak blisko chce podejść. Spotkania powinny być krótkie, spokojne i zawsze zakończone pozytywnie. Jeśli pies jest wyciszony, pochwal, daj smakołyk. Jeśli kot wykazuje ciekawość, też to doceniaj. Tutaj budujesz fundamenty ich relacji. Spokój, bezpieczeństwo i brak presji. Nie zapominaj też o tym, że kot potrzebuje miejsc niedostępnych dla psa, półek, wysokich drzewek, blatów, z których może obserwować sytuację i wiedzieć, że ma kontrolę. Dla kota możliwość wycofania się to absolutna podstawa. Z czasem, kiedy oboje będą reagować stabilnie, możesz pozwolić na wspólne przebywanie w jednym pokoju, ale cały czas pod nadzorem. A kiedy zobaczysz, że pies rozumie granice kota, a kot przestaje się stresować, wtedy dopiero możesz zacząć ich zostawiać razem na krótkie chwile. Najważniejsze w tym procesie są dwie rzeczy: cierpliwość i konsekwencja. Bo choć niektóre duety dogadują się w kilka dni, inne potrzebują kilku tygodni. I obie sytuacje są zupełnie normalne. A teraz mam pytanie do ciebie. Masz już w domu psa i kota? A może właśnie planujesz takie połączenie? Opowiedz w komentarzu, jak przebiegało pierwsze spotkanie. Chętnie poczytam twoją historię.